No i co, dawno tego nie robiliśmy, ale zagramy w gierkę, która się nazywa Bladebound. Akurat mam chwilkę, żeby to zrobić i nagrać jakiegoś dziesięciominutowego filmika. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo niekoniecznie w tym miejscu, w którym jestem teraz, może się to udać, ale widzę, że damy radę. Oczywiście walimy bitwę na początku. O, trudny. To trudny, to ja chyba już wiem, o co chodzi. Nie dawałem rady w tym trudnym. No ale dobra. Nie ma tego złego. sto dwadzieścia, graj. Graj! To zobaczymy, o co chodzi, bo już nie pamiętam, gdzie jestem. Ale wydaje mi się, że w tym miejscu coś tam mnie ubijało i nie było łatwo. Teraz podejdziemy do tego profesjonalnie. Nie będziemy szli na pałę do przodu, tylko elegancko wybijemy każdorazowo mobki, które do nas podejdą i dopiero będziemy szli dalej. Znajdź drogę do ruin Ezury. Dobra, ziom, znajdę tę drogę. Chodźcie tu, pajęczaki. Kurde, ta gra jest, wygląda świetnie. Powiem wam, że zawsze jak gram w tę grę, to się zastanawiam nad tym, że ona świetnie wygląda. Nie wiem, czy też podzielacie moją, mój zachwyt tą grą i jej wyglądem. No to tak faktycznie wygląda, tam takie trochę diablowate coś, no. Jest grafa, jest elegancko. Kurde. Zwycięstwo! No dobra, jest zwycięstwo, jest fajnie. Pancerz władcy węży. Nie chcę pancerza władcy węży. Chcę... Zbierz. Okej. Otrzymano. Siemano, siemano, otrzymano. Jak tu cofnąć? Znaczy wiem, jak cofnąć, tylko jak tu cofnąć, żeby nie włączyć sobie nagrywanka. To wiem, jest taki jeden sposób. O, udało się. <laughs> <laughs> Wydarzenia. Piątkowy rajd. Rajd z kulami natury, światła i fizycznymi... Koniec za osiem godzin. Dobra, dawaj. Dalej. tysiąc sześćset założony. Tu mam jakiś now-, jakąś nowość. trzysta dziewięćdziesiąt założone. Tu mam założoną broń sto. No ja tam, tak jak mówiłem, ekwipunek jest wie-, o. No dobra, to sprzedajemy, tak? Sprzedajemy coś, co wygląda na cienkie, bo na razie nie ma sensu. Kurde, to mam bardzo mało itemów. W sumie Diablo też tak było, że praktycznie nie miałem itemów, a trzeba było już coś tam się pozbywać, bo, bo nie działa, bo nie ma miejsca. Dobra, nie ma to najmniejszego sensu, w sensie yy, problemu sprzedać takie jakieś itemy, o których, które, z które się nie zagłębiasz. dwieście sześćdziesiąt tu już może być ciężko, bo tam to było pro sto dwadzieścia, o ile to ma jak, jakieś znaczenie, ale najprawdopodobniej ma i tu już będzie ciężko. No, to świadczy o tym, że będzie ciężko, bo mnie zamknęli. Okej, okej. Trochę rozsądniej gram niż wcześniej. Wcześniej to grałem tak sobie na pałę. Ten, chociaż też skillami grałem, ale bardziej na pałę niż teraz. Teraz to już tak z głową, nie? Że naciskam cokolwiek, ale tu widzę jest jakiś trudniejszy element gry, czyli jakiś najprawdopodobniej boss. Nie, to nie był boss, skoro padł od jednego takiego patafianka. Otwórz skrzynię. No i dobra, otworzyłem to. Opuść pobojowisko. No nie było trudno, choć myślałem, że będzie trudno. Zwycięstwo. Poziom siódmy. Energia odnowiona. No dobra, odnowiona energia jest bajka. Pancerz iskier. Przedmiot legendarny. Bitwa zadania. O, loterię mam. Loteria jest spoko. Jest spoko naprawdę loteria. Pyk. Użyj portalu loterii.
Pyk. Dawaj, zatrzymuj. Prastara esencja wzmacniająca przedmioty w procesie scalania. No i pięknie. Po prostu już nie umierać. Zadania. Odbierz darmową energię co sześć godzin. Co tam jeszcze masz dla mnie? Ukończ jedno wydarzenie. Użyj jednego portalu loterii. Wow, ale skończyłem zadanka. Ukończ dowolną lokację na poziomie normalnym. Wiesz? Nic więcej? Ziom. Wydarzenia? Potworne łowy? Dobra, dawaj potworne łowy. Weź udział w potwornych łowach. Do boju. Rywalizuj z innymi wojownikami, aby zdobywać złoto. Szok. Fala druga. No, fala druga może mnie dojechać. Już tak patrzę, że za mało czasu mam, żeby ją ubić tym sposobem z bieganiem. Ale zobaczymy. No, chodzę. Ukończono łowy. Fala jeden, wynik dwadzieścia pięć. No i dobra. Strażnik mrozu. Przedmiot unikalny. Do boju. Nie, nie do boju. Tu już byłem. To nie jest dla mnie. Bitwa już robiłem. Wydarzenia już robiłem. Tu mam coś. Gratulacje.